Szanowni Państwo, witam Państwa w Uniwersytecie Jagiellońskim. Tak, jesteście w tym momencie najstarszym i powiem nieskromnie najlepszym uniwersytecie w Polsce. Musicie sobie odpowiedzieć na pytanie, co mnie w życiu kręci. No i co chcę robić. Jeżeli już sobie na to odpowiecie, co nie jest takie łatwe, to zadacie sobie pytanie podstawowe. Gdzie ja to mogę zrealizować?
Oprócz tradycyjnego odwiedzania stoisk wydziałów i wykładów otwartych, w tym roku zaproponowaliśmy wycieczki na wydziały. Różne wydziały zaproponowały bardzo bogate programy w swoich siedzibach, jak również wzbogaciliśmy naszą ofertę wykładów otwartych o wykłady z dziedziny nauk matematycznych i historycznych. Myślę, że jest to fantastyczne spotkanie tak twarzą w twarz ze swoimi rówieśnikami, kolegami, którzy już są studentami i rozwianie ewentualnych wątpliwości, czy te studia, ten kierunek to mój właściwy wybór. Myślę, że ważny jest wybór odpowiedniej uczelni, odpowiedniego kierunku i przede wszystkim taka świadomość wyboru kierunku i tego, co chciałbym robić po studiach.
Świetnie zorganizowane. Uniwersytet stanął na wysokości zadania. Masę stoisk z wydziałami, w dodatku dobra organizacja na parterze, więc myślę, że całkiem nieźle.
Mnie najbardziej interesuje Wydział Filozoficzny, więc ja się skupiam tylko bardziej na tym, ale podoba mi się, jak się przebierają studenci i pokazują na przykład śmieszną stronę ich wydziału.
Miałem taką sprzeczność, na co studiować, czy historię, czy archeologię, no i uzyskałem tak profesjonalną odpowiedź na to i mi się wydaje, że już po prostu podjąłem tę decyzję z chwilą, kiedy tam porozmawiałem z panią.
W jednym miejscu jest to wszystko bardzo pięknie zlokalizowane. Można porównać propozycje poszczególnych wydziałów. No i wykłady, bardzo ciekawe wykłady. W zeszłym roku też były ciekawe, ale w tym roku, no, przynajmniej w perspektywie moich uczniów, po prostu są bardzo zainteresowani i bardzo chcieli przyjść nawet na te wykłady dodatkowo.
Bardzo fajnie są zorganizowane, jest dużo ciekawych wykładów, są stanowiska każdych wydziałów, można się wiele dowiedzieć. Są potrzebne broszurki, które mówią nam, co zrobić, żeby się dostać, czyli na jakim poziomie zdać maturę potrzeba. Mówią też, jak zajęcia wyglądają. I wiele osób udziela nam odpowiedzi na nurtujące nas pytania, typu co się robi na danych studiach, jakie są perspektywy po danym kierunku. I ogólnie jestem bardzo zadowolona.